To moje super miasto. Tu mam policję. Tu wam wszystko pokażę. Tu jest wolne miejsce. Tutaj baza złodziei. O, jeden koleś przewrócony. To nic. Tutaj samoloty, helikoptery. Tutaj mam dwa kampery i auto. Tutaj w środku ktoś jest. O, są. Mam tu takich. Tutaj jest baza. Za niedługo powstanie baza nowa. Yy, tych strażaków. Tutaj są. O, tutaj ktoś jest. Dziwne. Dobra. Mm. I tutaj jeszcze na ziemi buduje się baza. Ja buduję. I nic klocków Lego tutaj mam jeszcze troszkę tu. Tu. Mam porozwalane w pokoju, ale to nic, buduję to posprzątam. Tutaj jest dźwig. Hmm. Tu mam jeszcze mm, oazę taką małą, rozbuduję się kiedyś. I tyle. O, jak będzie powyżej, nie, jak będzie pięć subskrypcji albo pięć łapeczek w górę, to kolejny film, ok?